Którzy zaraz w imieniu swojego dowódcy dywizji poprosili o wyznaczenie terminu spotkania ich dowódcy dywizji z dowódcą polskiej dywizji generałem Kustrońem w celu wyjaśnienia powstałego incydentu.
Hajda!
Proszę przekazać w moim imieniu, to jest generała Kustronia, wyrazy mojego głębokiego oburzenia swojemu dowódcy, generałowi majorowi Otto, że nie raczył stawić się tutaj osobiście. Ja sam przebyłem daleką podróż, aby zjawić się tutaj.
Melduję, że generał major Otto z powodu incydentu został wezwany przez swoich przełożonych. Dlatego nie może zjawić się tutaj osobiście.
Mamy wojnę czy pokój?
Pokój.
A więc jak to się dzieje, że ludzie uzbrojeni ze strony Niemiec napadają na obszar Polski, powodując różne przestępstwa?
Nie był to nikt z naszej dywizji. Myślę, że jest to sprawa słowackich partyzantów.
Tak, partyzantów, którymi dowodził niemiecki oficer, przebrany w mundur piechoty dziewiątej.
Wyrażam wielkie ubolewanie nad tym faktem. Oświadczam, że winni zostaną ukarani. Hajda!
Dziękuję.
Już kilka dni później, bo pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, około godziny piątej rano obudził mnie silny hałas. Podbiegłem do okna i zobaczyłem, że od strony granicy lecą nisko samoloty niemieckie. Natychmiast zarządziłem alarm i przystąpiłem do zbrojenia tuneli. Zaraz po napadzie z dwudziestego szóstego sierpnia otrzymałem zgodę na połączenie komór rurkami gazowymi, co znacznie skróciło czas potrzebny do ich uzbrojenia. W związku z tym, że łączność została zerwana, zdecydowałem się na wysadzenie tunelu bez rozkazu, w obliczu nieprzyjaciela.